Oficjalnie poznaliśmy zwycięzcę Złotej Piłki. Jest nim oczywiście Ousmane Dembele, który zajął pierwsze miejsce, drugie miejsce zajmuje Lamine Yamal, który również zdobywa Kopa Trophy, czyli dla najlepszego młodzieżowca poniżej 21 roku życia, a Złotą Piłkę Kobiet zdobywa Aitana Bonmati, która zdobywa hat-tricka, bo trzeci raz z rzędu. Złota Piłka była wręczana przez Ronaldinho, więc tym bardziej świetnie się złożyło, ponieważ Ronaldinho zarówno w PSG, jak i w Barcelonie grał, więc było takie wyrównane, że do końca nie było wiadomo, plus Bonmati również gra w Barcelonie. Tak jak już wspominałem, Kopa Trophy została wręczona Yamalowi, a u kobiet Vicky Lopez, również z Barsy. Dla najlepszego trenera był to Luis Enrique oraz Sarina Wiegman, która doprowadziła reprezentację Anglii do złota. Oraz jeśli chodzi o złote rękawice, nagrodę Lewa Jashina, Gigi Donnarumma oraz Hannah Hampton. Dla najlepszego strzelca Gerda Müllera nagroda trafiła do Wiktora Gyökeresa, zasłużenie po tym, jak się pokazał w zeszłym sezonie, oraz Ewy Pajor. Dla najlepszej drużyny no to kobiet Arsenal, ponieważ wygrał Ligę Mistrzów, oraz Paris Saint-Germain, które zdobyło wszystko poza klubowymi mistrzostwami świata, oraz nagroda Sokratesa trafia do Xana Foundation założoną przez Luisa Enrique. Dajcie znać w komentarzach, czy zasłużenie Dembele wygrał, czy powinien wygrać Yamal, czy może Rafinha, czy może zupełnie kto inny.